Cześć, witajcie, z tej strony Jacob, witam was w kolejnym odcinku mojej historii. Dzisiaj zaczynamy od meczu z Aldershot Town. Jak on nam poszedł? Zapraszam na moją relację i wspomnienia z tego właśnie spotkania. Zaczynamy od drugiej minuty, około trzydziestej trzeciej. Mój strzał, ale bramkarz świetnie obronił. No, mogłem trochę bardziej ułożyć nogę w prawo. trzynasta minuta, e, drybluję przed polem karnym, ale no niestety nieudolnie mi to wyszło. To nie był ostatnio mój dzień, jeżeli chodzi o dribbling. A tutaj widzimy, mamy dość e, ciekawą sytuację. Faul wydaje mi się z niczego, ale jeżeli jest taka okazja, trzeba ją wykorzystać. Zostałem wybrany do rzutu karnego i jest, udało mi się trafić na szczęście w dziewiętnastej minucie. Presja była ogromna, ponieważ był to mój pierwszy tak naprawdę karny, jaki w życiu wykonywałem przed taką publicznością i przed moim zespołem. Tym bardziej cieszyłem się z jego pozytywnego rezultatu. W dwudziestej dziewiątej strzał w moim wykonaniu niestety niewiele on dał drużynie, jak tylko nabite statystyki. Próbowałem, próbowałem strzelić kolejnego, niestety z marnym skutkiem, przynajmniej do pewnego czasu. Tutaj widzicie, e, miałem trochę szczęścia przy tym driblingu. Niestety lewa noga nie jest absolutnie silną e, moją stroną. Fatalne dośrodkowanie. Muszę też przyznać, że moi koledzy nie grali za dobrze. Ja jeżeli sam nie pędziłem na bramkę albo nie robiłem tutaj strzał z daleka, niestety próba też marna, e, je, nie, nie za bardzo mi podawali w ogóle. Tutaj odebranie piłki. Aaa, nie udało się, po prostu się nie udało. W sześćdziesiątej drugiej minucie straciliśmy bramkę i e, Brown strzelił ją jeden jeden. Całe, cały mój karny poszedł gdzieś. Natomiast w siedemdziesiątej siódmej minucie uderzenie zza pola karnego. No, muszę powiedzieć, że ta piłka była naprawdę dobra. Zobaczmy jeszcze raz. Co prawda trochę sobie pomogłem ręką, ale sędzia nie zauważył na szczęście. Strzał już i tak nie był w to wliczony, prawda? dziewięćdziesiąta minuta. Jeszcze chciałem wkręcić piłkę, ale bramkarz zorientował się, o co chodzi i obronił to. Wygrywamy dwa do jednego. Zostałem oceniony na dziewięć sześć, co jest moim ogromnym szczęściem, bo takie oceny rzadko mi się zdarzają, naprawdę bardzo rzadko. Ale teraz przyszedł czas na Dagenham. Pak powraca. Niestety ma strasznego pecha z tymi e, wszystkimi kontuzjami. Trener nawet przestał go wystawiać po pewnym czasie, ponieważ no, co byście wy zrobili, gdyby każdy mecz, w jakim bierze udział, kończył się jego kontuzją? No, dość masakryczna sprawa, prawda? Ósma minuta i e, Dagenham jest pod naporem naszych. Tutaj e, prawie udało mi się oddać strzał, niestety zostałem zablokowany. Lewa noga, powtarzam, to nie jest mój atut, przynajmniej na razie, i muszę pogodzić się z tym, że łap bramkarz w bardzo banalny sposób wszystko, wszystko wyłapuje. siedemnasta, widzicie, tu jest jeszcze, e, komentatorzy akurat wspominali o Paku, z tego co słyszałem w głośnikach.
Że wrócił, że wrócił. Próbujemy, strzelamy, no ale nic nie wychodzi. Nic nie wychodzi aż do trzydziestej siódmej minuty, kiedy zacząłem pędzić na bramkę. To jest świetne podanie od mojego ko-, e, kumpla z drużyny. Niestety, muszę poprosić klub o zainwestowanie w jakieś nowe kamery, ponieważ nie widziałem wychodzącego bramkarza. No i to była po prostu masakra. A tutaj wykorzystałem potknięcie obrońcy i teraz już wiedziałem, że nie mogę zmarnować tego poda-, znaczy tej sytuacji. W pięćdziesiątej piątej minucie udaje mi się prawą nogą wpakować piłkę do siatki. Tak, trzynastka, Jacob. Zobaczmy to jeszcze raz. Fatalny błąd obrońcy. No i strzał, na szczęście tym razem wyszło. Na szczęście. E, mamy kolejną sytuację w sześćdziesiątej piątej minucie. Przeważaliśmy w tym meczu zdecydowanie. Ponownie błąd obrońcy, ale tym razem niestety poprzeczka i, i wszystkie moje marzenia o tym, żeby strzelić drugiego bra-, dru-, drugą bramkę w tym meczu, e, jakby powiedzieć, zniknęły. Przynajmniej do pewnego czasu, kiedy nie uderzyłem w słupek. Masakra, po prostu masakra, jeżeli chodzi o moje szczęście w tym spotkaniu. osiemdziesiąta piąta minuta, jeszcze chciałem, ale lewą nogą, lewą nogą sobie, lewą nogę sobie podarujemy. No i tak kończył się te, kończy się ten mecz. jeden zero, dałem zwycięstwo mojej drużynie, co jest naprawdę dobrym osiągnięciem. siedem sześć, pomimo tego coś widocznie nie spodobało się gazetom, które wystawiały nam oceny. Kolejny mecz, jaki, e, zaprezentuję, to jest z Wimbledonem. Ponieważ od razu praktycznie dzień po poprzednim meczu mieliśmy spotkanie z nimi, terminarz nie był dla nas absolutnie pozytywny. Tak czy siak trzeba było zabrać się do roboty i strzelić kolejne bramki pomimo zmęczenia. Jak widzicie, byłem strasznie zmęczony. I wyg-, chociaż wygrałem pojedynki jeden na jeden, bark w bark bardziej. Uderzam, ale niestety bramkarz obronił. Było to chyba za bardzo przewidywalne z mojej strony. Tutaj świetna sekwencja po-, podań między, między nami, ale straciliśmy, jak to bardzo często bywa. czterdziesta minuta i dostaję po-, prostopadłe podanie tuż pod moje nogi, lecę na bramkę, ale ach, tak, zmęczą-, zmęczenie zdecydowanie pokazywało się, a ja nie byłem w stanie nic z tym zrobić, no bo nie da się odpocząć, jak się biega, prawda? Próbowałem, e, trochę później, ale wszystko zostało blokowane przez naszych rywali. I nawet taki strzał, no mało, mało brakowało. Mecz zakończył się remisem zero do zera. Moja ocena była sześć cztery, czyli masakra, po prostu masakra. Tak, jestem ulubieńcem menadżera, ja chcę plotki prasowe, będziemy to lekko też ignorować. No i gadałem z klubem i postanowili, że na następne mecze powinni zakupić już nową kamerę, dzięki e, czemu powinniście lepiej wszystko widzieć, a nie tylko z mojej perspektywy, gdzie tak naprawdę słabo wszystko wygląda. Teraz będzie, będą relacje z całego meczu i mam nadzieję, że wszystkim się to spodoba. A to tyle na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo i do usłyszenia kolejnym razem.